Tak podobno śmieje się diabeł. Ten muzyczny wynalazek, który powstał dzięki wrocławskiej grupie Małe Instrumenty na warsztatach w Zielonogórskim Ośrodku Kultury, to próba znalezienia nowej jakości we własnych konstrukcjach.
Znani właśnie są z tego, że eksperymentują, szukają dźwięków w przestrzeni, w ogóle w całym świecie, wydobywają ją z różnych ciekawych rzeczy, nawet z lodówek.
Orkiestra Małych Instrumentów to masa niewielkich rozmiarów dźwiękowych zabawek, kuriozalnych wynalazków muzycznych i całej masy drobiazgowych przedmiotów wydających dźwięki.
Kubki, w jakich się kupuje żywność, butelki plastikowe, puszki. To są takie te elementy z odzysku, że tak powiem. No ale też oczywiście wchodzimy na złom, zbieramy tam różne metalowe elementy, z drewna też robimy różne rzeczy. No, kwestia jakiejś wyobraźni, inwencji.
Dziś na warsztat wjechały plastikowe miski, w jakich sprzedaje się surówki.
Wierciliśmy dziurę w kubkach wiertarką. Potem przekładaliśmy żyłkę i robiliśmy pętelkę. Ucinaliśmy kawałek drewna. Mieliśmy robione rowki i mieliśmy zawiązane na koniec żyłkę na końcu.
Tak skonstruowana muzyka potrafi zaskoczyć.
Jest bardzo fajna i wydaje śmieszne dźwięki. Ciekawa. No i
Ekscytująca, nie tylko ze względu na brzmienie, ale i frajdę, jaka towarzyszy tworzeniu.
Małe Instrumenty jako zespół ludzi dorosłych jest po prostu propozycją eksperymentalnej muzyki, która jest dedykowana wszystkim osobom bez względu na wiek. Natomiast wiadomo, że nie chodzi tutaj o jakąś infantylną zabawę, tylko chodzi o takie poważne traktowanie muzyki.
Grupa Małe Instrumenty ma bowiem w swoim dorobku również wydawnictwa płytowe i książkowe, obiekty oraz muzykę teatralną i filmową.